Oj tak, tak wygląda olej po pierwszych odpaleniach. Jak widać, jest dość czarny. I mówię, ja to było tego typu, że tam było przecież wszystko czyszczone, tak? I wszystkie takie elementy, no, które były czyszczone, a gdzieś to wleciało, nie? No to przecież się musiało gdzieś podziać. Także tak to wygląda. Wezmę sobie teraz, wyciągnę jeszcze filtr. Tutaj żadnych opiłków nie widać, olej jest ciepły. Także to wygląda tak, jak wygląda. Jest dość rzadki. Dobra, teraz weźmiemy sobie filtra, zobaczymy, jak wygląda filtr i co tam w nim się podziało. Przecież samochód też się jeszcze będzie docierał po założeniu nowych panewek, tak? Dobra. Także tak to się przedstawia. Filtr, jak widać, coś tam wyłapuje. Może później go może wezmę i rozedrę. Jakichś większych opiłków metalu nie widać. Ale później się mu przyjrzę dokładniej. Tak, na razie weźmiemy sobie, wstawimy nowy filtr. Nową uszczelkę zalejemy świeżym olejem. O i tak się prezentuje mój zestaw do czyszczenia silników, tak? To są dwie płukanki, trzy płukanki, cztery w sumie, bo jedno dziecko mi zabrało. Trzy filtry i 20 litrów oleju. A docelowo na końcu olej wleję. Oddajesz? Super, dziękuję. O, cztery płukanki. Liqui Moly, tak? Chciałem wlać olej Liqui Moly 5W30 na sam koniec. Także tak to się przedstawia. Bierzemy, zakładamy nowy filtr i rozgrzewamy silnik od nowa. Zamykamy kurek i odpalamy furę jeszcze raz. Czekamy, aż się nagrzeje i wlejemy wtedy płukankę. Co tak, tato? No złaź mi stąd. Złaź mi stąd.
Dobra, więc tak wygląda olej z płukanką. Jest o, rzedziutki. Nawet jakiś... Co, córko? Ale żeby tutaj jakieś wielkie rzeczy były, to nie widzę. Dobra, nic. Na razie to zostawię. Idę, wkręcę nowy filtr i wlejemy świeży olej.
Nie do ciebie.